Cześć, pozdrawiam Was z Active Fitness, miejsca, gdzie pracuję i gdzie trenuję i gdzie dobrze spędzam czas, bo bardzo lubię to robić. I chciałam Was zaprosić na kurs Alpha, który zaczynamy w tą środę o 18:30 w Villi Toscanii. Jest to cykl takich 10 spotkań, gdzie będziemy się spotykać. Zaczyna się zawsze kolacją, potem jest wykład i rozmowy. I będziemy sobie rozmawiać o życiu, o wierze, o tym, czy jest coś więcej tutaj w życiu. Takie przykładowe pytania, przykładowe <laughs> wykłady, które tam będą, to właśnie kim jest Jezus, dlaczego umarł, kim jest Duch Święty, jak się modlić, jak czytać Pismo Święte, po co Kościół. Sama kiedyś brałam udział w takim kursie i to był naprawdę odkrywczy czas w moim życiu. Wiele wniósł do mojego życia. Jestem wdzięczna, że mogłam wziąć w nim udział, więc zapraszam. Kurs jest dla każdego, dla wierzącego i niewierzącego. Jest w bardzo otwartej formie, więc można zadawać pytania, jakie się ma tylko i które Cię nurtują. To jest właśnie to miejsce, gdzie można po prostu porozmawiać w takiej nieoceniającej atmosferze. Więc przyjdź. Jak Ci się nie spodoba, to nie wrócisz, a jak tak, to możesz zostać na te całe 10 spotkań. Więc mam nadzieję, że do zobaczenia.